Kocham koty, dlatego dzisiaj zagramy sobie w grę Copycat. Ale z tego co wiem, ta gra chyba będzie trochę smutna, więc przygotujcie sobie chusteczki. Dom nie jest tam, gdzie mieszkasz, ale tam, gdzie jesteś najbardziej potrzebny. Zaadoptuj przyjaciela. Jesteśmy chyba w schronisku. piątego czerwca. Tak, adopcję. Okej. Czyli zaraz prawdopodobnie znajdziemy naszego kotka.
You must be excited.
Pewnie nie może się pani doczekać.
The kittens are just up ahead.
Zaraz będziemy w pomieszczeniu dla kociąt.
No, leave the kittens for the children.
Nie, dzieci bardziej ucieszą się z kociąt.
Gotcha. Then let me show you our adult.
Rozumiem. W takim razie pokażę pani dorosłe koty.
Forgive me, but haven't we seen you around here before?
Przepraszam, że pytam, ale czy my się już nie widzieliśmy?
Didn't you come in a few weeks ago looking for a missing
Czy nie przyszła do nas pani kilka tygodni temu szukając zaginionego kotka?
Darling, I won't blame you for thinking all us old ducks look the same.
Słonko, wiem, że to dla ciebie pewnie wszystkie starsze kobiety wyglądają tak samo. Okej? Coś chyba się dzieje.
It's a little walk down the hall.
Jeszcze kawałek tym korytarzem.
Uh, are you okay?
Wszystko w porządku?
I'll be fine. I'm not dropping dead anytime soon.
Nic mi nie będzie. Jeszcze nie zamierzam umierać. Okej, ale chyba, chyba nie jest z nią wszystko w porządku. Są i koty! Bożu, jakie słodziaki! Jak te koty mogą nie mieć domu? Przecież wszystkie są cudowne, ja bym wszystkie je przygarnęła.
Well, here they are.
Jesteśmy na miejscu.
Don't be shy. They look pleased to meet you.
Śmiało. Chętnie panią poznają.
Looking for something in particular?
Kurczę. Szuka pani jakiegoś konkretnego kota?
Yes, actually.
W zasadzie tak. Ten rudawy jest fajniutki. Ale chciałabym zobaczyć wszystkie.
Now that one loves food.
Ta kotka uwielbia jeść, jest bardzo łakoma.
Greedy guts.
Proszę nie dać jej wejść sobie na głowę.
Don't let it take advantage of you.
Okej. Też jest śliczna. No wszystkie są śliczne, ja kocham też czarne koty.
Well, uh, this one is nice and healthy, considering it was born in the walls of an apartment block.
Ta jest miła i zdrowa, zwłaszcza jak na kotkę urodzoną w ścianie bloku.
And this one will meow at absolutely anything that moves.
Ta miauczy dosłownie na wszystko, co się rusza. Ptaki, rowery, nawet na mikrofalówkę.
Birds, bicycles, even the microwave.
Czy on robi takie słodkie miau, miau? Bo ja miałam kota, który w ten sposób miauczał na ptaki. Też jest śliczna, taka bielutka. No piękne są te koty. Dlaczego nie mogę wybrać wszystkich?
She likes to get up high and knock things off the table.
Lubi się wspinać i strącać rzeczy ze stołu. To mały urwis.
Tricky lady.
No nawet powiem szczerze, na takiego wygląda.
This one has an amazing sense of smell.
Ta ma doskonały węch. Pewnie w poprzednim życiu była psem.
Must have been a dog in her previous life.
No kurde, nie mogę się zdecydować. Wszystkie są śliczne. Ale wiecie co?
They're all up to date with their vaccinations and uh, in tip-top shape.
Wybierzemy chyba tego pierwszego. Wszystkie koty są zaszczepione i odrobaczone. Dobra, adoptujemy.
Is she the one?
Wybiera pani tę kotkę? Mm, tak, wybieram.
Yes, she's the one.
Great. This cat is very active.
Świetnie, ta kotka jest bardzo aktywna.
She'll run around the house all day long.
Będzie przez cały czas biegać po domu.
Are you sure you're okay?
Czy na pewno się pani dobrze czuje?
You're looking a little pale.
Zbladła pani. Eee, Mówiłam już, wszystko w porządku.
I said I'm fine.
Adopting a cat is a big responsibility.
Adoptowanie kota to duża odpowiedzialność.
Are you sure you're capable?
Czy na pewno da pani radę?
I've raised a daughter.
Wychowałam córkę, z kotem też sobie
I can handle a cat.
All right, let's get the adoption underway.
poradzę. Dobrze, załatwmy sprawę adopcji. Mamy swojego kota. Jejku, wiecie co? Im więcej gram w kocie gry, tym bardziej mam ochotę mieć kota. Ja w ogóle naprawdę kocham koty. Kocham też psy. Ale kot... Kot to jest takie moje wymarzone zwierzątko. Jeszcze tylko jedna sprawa.
One last step. Let's fill out this form together.
I give my full consent that my adopted cat will become a part of my life moving forward.
Z pełną świadomością zgadzam się, aby adoptowany przeze mnie kot stał się od teraz częścią mojego życia.
I agree to treat this cat in a humane, loving, and respectful manner.
Zobowiązuję się traktować go godnie, z miłością i szacunkiem.
This cat will live under my roof and have a place to call home.
Będzie mieszkał pod moim dachem, gdzie zapewnię mu dom. Dobra, podpisujemy. Olive.
Okay, well, she's all yours.
Dobrze, od teraz kotka należy do pani. Jest pani jej nową rodziną.
She's found her new family.
She has.
Tak, jestem. No jaki słodziak, ale chyba wygląda trochę na przestraszoną.
You okay back there, darling?
Wszystko w porządku, kochana? Uuu, ja mogę być tym kotkiem?
I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them.
Uważam, że nie wolno nikogo oceniać, zanim się go nie pozna. Też tak sądzisz? Mogę tylko odpowiedzieć miał.
<laughs> Great.
Świetnie, jestem Olive.
I'm Olive.
Myślę, że wkrótce się zaprzyjaźnimy.
I think we're going to be good friends.
Prawda?
Now, what do you think of the name Dawn?
Zdecydowanie tak. Co sądzisz o imieniu Dawn? Ładne, prawda?
Got a nice ring to it.
No chyba ładne. Mam nadzieję, że będzie pasować do tej kotki.
My dearest Dawn.
Moja najdroższa Dawn.
We make a fine duet, Dawn.
Tworzymy zgrany zespół, Dawn.
Get excited.
Już prawie jesteśmy w domu.
We're nearly home.
Cieszysz się? To tutaj wszystko się zaczyna.
Home is the base where everything begins.
A bo ja jestem kotem! No dobra, jesteśmy w domu. Wygląda całkiem przytulnie.
This is my home, and now it's yours too.
Oto mój dom. Teraz to też twoje miejsce. Mamy dom! Cudownie. Kurczę, mega fajnie to wygląda z perspektywy kotka.
Ready to come out, Dawn?
Dawn, jesteś gotowa, żeby wyjść? Totalnie. Totalnie jestem gotowa. Ej, i mogę zobaczyć ją? Okej, to jest starsza kobieta.
Giving me the silent treatment.
Nie chcesz ze mną rozmawiać? Chcę. Chcę, chętnie miałknę. Ale trochę się boję.
You're safe here.
Tutaj jesteś bezpieczna. Yy, nie będę na nią... O, w sumie może... Może na nią zasyczę jednak. Bo tro- trochę się boję. Ci, spokojnie, wszystko w porządku.
It's all right.
No tak, koty w nowym miejscu z nowymi osobami mogą być y, trochę takie y, zlęknione. Weźmy ją, drapnijmy.
Ow! Oh, don't get your knickers in a knot.
Przepraszam, nie miałam innej opcji. Oj, nie przesadzaj, nic złego się nie dzieje. Ona powinna mnie po prostu zostawić, żebym ja mogła sama sobie wyjść i... No właśnie, idź sobie, a ja... A ja w sumie się rozejrzę, bo jestem mega ciekawa, co tu się znajduje, ale najwyraźniej ten kotek ma problemy z zaufaniem do nowych osób.
I see you.
Widzę cię! Zdecydowanie ma problemy. O! Coś niesie, jakiś smakołyczek. Dobra, coś czuję, że chyba nas tym przekona.
Somebody a little bit hungry?
Czy ktoś tu może jest głodny? Ale zobacz, jak specjalnie zostawiła daleko, żebym musiała daleko wyjść. Ale fajnie, fajnie, że daje dystans. Znaczy, że trzyma dystans. Nie podchodź zbyt blisko, paniusiu, nie dotykaj mnie. Właśnie tak, zachowaj dystans. A my sobie spokojnie zjemy. Proszę nie podchodzić. Będę jeść. Ja myślę, że ten kotek musiał mieć jakąś straszną przeszłość, że boi się ludzi, ale na pewno był głodny. O! Biegnij! Biegnij! Panika!
Oh, it's all right.
Panika! Don, nic takiego, to tylko telefon!
It's just the
Biegnij! Panika, panika, panika. Uciekamy.
Dawn, come back.
Don, wracaj. Jaki wielki ten dom! Okej, okay, uciekamy. O! To jest idealne miejsce na kryjówkę. Nie mam pojęcia, gdzie jestem. Wygląda na jakiś garaż. Idź odbierz telefon, bo ja się boję. Zostaw mnie.
Hey, Mum, it's me.
Cześć, mamo, to ja.
The nurse told me you were discharged on the weekend, so don't pretend like you're not at home.
Pielęgniarka powiedziała, że wpisali cię w weekend, więc nie udawaj, że nie macie w domu.
Just a bit worried about you.
Po prostu trochę się o ciebie martwię.
Please call me back.
Proszę oddzwoń.
Dawn, you want a cuddle?
Don, mogę cię przytulić?
I'd really like one.
Byłoby mi miło. Eee, nie lubię przytulania.
Right.
No tak. Dobrze.
Okay.
Kurczę, ona chyba potrzebuje jakiegoś takiego wsparcia, ale no jeszcze, jeszcze jej nie zaufaliśmy, więc jeszcze chwilowo musimy być nieufnym kotem.
Wakey, wakey, Don. It's nearly afternoon tea time.
Pobudka, Don! Już prawie czas na podwieczorek. O kurde, ja w ogóle się nie ruszyłam z tego miejsca. Mamy ósmego czerwca.
Food's ready.
Jedzonko gotowe. To najwyraźniej stał się taki mój y, bezpieczny spot. E, dobra, ja będę udawać, że śpię.
Come on.
No dalej, możesz mi zaufać.
You can trust me.
Ja bym bardzo chciała, ale wszyscy ludzie tak mówią.
We'll get to know each other soon enough.
Z czasem poznamy się lepiej.
Dobra, ona niech sobie idzie, a ja sobie będę mogła spokojnie wyjść i zjeść.
I'm just going to the pharmacy.
Idę do apteki.
Don't get into too much trouble while I'm gone.
Nie rozrabiaj za bardzo, gdy mi nie będzie. Dobrze, Don?
Okay, Dawn?
Możemy się w takim razie rozejrzeć. Będziemy mogli wybadać teren, czy dom jest bezpieczny i w ogóle. Kurczę, strasznie jest mi szkoda tego kota, że on jest taki zestresowany. Możesz mnie nazywać jak chcesz, paniusiu, i tak nie zapamiętam. Dobra. Najpierw zjedzmy. Najważniejsze, jedzonko. Trzeba mieć dużo siły, żeby zwiedzić cały dom, bo ten dom jest, wygląda naprawdę na wielki. Okej? Wciąż jestem głodna. Poszukajmy czegoś jeszcze, żeby napełnić miskę. Biegniemy w takim razie w poszukiwaniu jedzonka. Wolność, ale jak? Znowu to samo. Nowy dom, nowe zasady, nowi ludzie. Czyżby ten kot przechodził przez adopcję kilka razy? I w ogóle zobaczcie, jak on ma piękne umaszczenie na grzbiecie. Ja myślałam, że jest taki, wiecie, czarno-rudy po prostu od frontu, a potem jest czarny na pleckach, ale ma piękne łatki. Dobra, idziemy zobaczyć ten pokój. Czy to Rembrandt? Wygląda na to, że ta pani jest artystką. Coś mi to przypomina, ale co? To chyba ja. Czy koty są daltonistami? Ble. Okej, nie podoba jej się ten obraz. Wyglądał na jakieś abstrakcyjne dzieło. Idźmy dalej. Mam nadzieję, że zdążę wszystko zwiedzić, nim pani wróci. No, to się nazywa lodówka, ale my sprawdźmy, co jest w śmietniku. Dom seniora Sunnyside, twój nowy dom, skontaktuj się z nami. Okej, jakąś ulotkę znalazłam. Mogę wskoczyć na blat. I przy okazji mogę trochę nabałaganić. Czy ja mogę pozrzucać te rzeczy? Ja nie mogę być kotem, który nie rozrabia. Ale przydałoby się jakieś jedzenie. Może tam na szafkę mogę wskoczyć? No powiem szczerze, trochę ciężko. Co my tutaj mamy? E, to wygląda na toster. Ale jedzenia nigdzie nie ma. Kobieta nic nie zostawiła, a jednak. Co prawda jest to chleb, ale myślę, że się nada dla głodnego kota. Czas wrzucić ten chleb do mojej miski. Dobra? Biegnę. Chociaż szczerze, serce mi wali jak nie wiem co, bo jak mnie przyłapie na kradzieży, to będzie przypał. Okej? Nieźle. Ale jakie jeszcze jedzenie mogę tu znaleźć? Dobra, miska napełniona częściowo. Idziemy w poszukiwaniu innych smakołyków. No bo szczerze, chleb, sam chleb jeść to nie jest zbyt dobre. Może tutaj w salonie. Czy jaki... O! Tu coś pachnie. I to ja rozumiem. Mamy kurczaka.
To nie jest najlepsze miejsce, gdzie zostawić y, powinno się obiad, ale jak dla mnie git.
The paws of wildcats are similar to that of the common house cat.
Łapy dzikich kotów są podobne do łap kotów domowych. Okej, jakiś film się odpalił.
Their claws play a key role in bringing down prey.
Ich pazury odgrywają kluczową rolę podczas polowania. Dobra, spróbujmy trochę przesunąć bliżej. I polujemy na mięcho, bo tamten rogaliczek wygląda jakoś tak mizernie. Zachowam to na później w mojej kryjówce. O tak, zdecydowanie tak. Lecimy. Tylko pytanie, czy powinnam to wsadzać do miski, czy właśnie do mojej skrytki pod szafką? Bo, bo mogłaby zauważyć, ale okej, zostawmy do miski. To już dwa, jeszcze jedno, dobra? To w takim razie gdzieś tu na pewno jeszcze skrywa się jakieś jedzonko. Teraz jak biegam po tym domu, to wcale się nie wydaje aż taki wielki, chociaż... Nie no, jest spory. Zobaczcie, tutaj jeszcze mamy jakiś pokój. Nie, tutaj jest tylko wyjście.
Refers to any of five
Nazwa Wielki Kot obejmuje wszystkich przedstawicieli pięciu gatunków rodzaju pantera. Należą do nich tygrys, lew, jaguar, lampart i pantera śnieżna. Mogę wskoczyć do pudełka! Okej? To wygląda mi na dobre miejsce obserwacyjne.
Wildcats have eyes designed for hunting.
Oczy dzikich kotów są przystosowane do polowania.
They use their peripheral vision to stay alert, but their main focus is always directly in front.
Widzenie peryferyjne pozwala im zachować czujność, ale uwagę skupiają zawsze na tym, co znajduje się bezpośrednio przed nimi.
They can spend hours waiting for the right time to strike.
Mogą całymi godzinami czekać na odpowiedni moment, aby zaatakować, ale wygląda na to, że dziś w pobliżu nie ma żadnych gazel.
But today, it seems there's no gazelle.
Szkoda. Dobra, myślę, że to jest dobre miejsce, żeby przyczaić się, jak kobieta wróci do domu.
Pity.
Niedługo wrócę do domu, kuzynie, czekaj na mnie. Okej. Jedzenie. Co my tu mamy? Jakieś książki. E, moje kondolencje. I dzwoni znowu telefon. Telefon jest straszny. My się telefonu bardzo boimy. Ale może kobieta coś jadła w swojej sypialni.
Mum, it's me.
Mamo, to ja.
Stop ignoring me and just pick up the phone.
Przestań mnie ignorować i odbierz telefon.
I don't care how independent you feel.
Nieważne jak się czujesz.
We need to sort out your next steps with the retirement home.
Musimy podjąć kolejne kroki związane z swoją przeprowadzką do domu seniora.
Call me back.
Oddzwoń. A więc oni chcą umieścić kobietę w domu seniora. Prawdopodobnie jest chora, bo widzę tutaj nietypowy drapak. A tak naprawdę jest to prawdopodobnie butla z tlenem, więc kobieta ma jakieś duże problemy zdrowotne. Myślę, że to dlatego właśnie chcą ją przenieść do domu seniora. Tutaj na górze nie widzę żadnego jedzonka niestety, ale widzę za to dużo pudeł. Właśnie tam się wybieram. Tak, zdecydowanie tak. To miejsce byłoby idealne na moje legowisko, gdybym zamierzała zostać. Ale prawdopodobnie nie zamierzamy zostać, prawdopodobnie pra- zamierzamy stąd uciec. Ciekawe, do kogo to wszystko należy. Łazienka. O! Wygląda na to, że w łazience jest deska do krojenia z przekąskami? Okej, nada się. Nie mogę się doczekać, aż zjem to ze swojej miski.
Biegniemy w takim razie. Może nas nie złapie kobieta, bo za każdym razem, gdy coś kradnę, to po prostu serce wali mi jak oszalałe. Ale to się powinno udać. Mamy w takim razie prawdopodobnie pełnowartościowy posiłek, który możemy sobie zjeść. Idealnie. I wszystkie ślady schowane. Mnóstwo jedzenia, brak psów. To miejsce nie jest najgorsze. Czyżbym zaczynała się przekonywać do tego miejsca? Nie wygłupiaj się. Jesteś dzikim kotem, Don. O! Chyba wróciła. Czy ona jest tutaj? Nie? Coś chyba się dzieje. Wszystko w porządku? W sensie, w, w, nasz karmiciel jest bardzo ważny i nie powinno mu się nic stać, bo inaczej to my nie poradzimy sobie.
Oh, don't look at me like that, Dawn.
Nie patrz jak na mnie, Don, czuję się dobrze.
I'm fine. Doctors said the emphysema would kill me.
Lekarze mówili, że roz, rozedma płuc mnie zabije, ale spójrz tylko, jestem zdrowa jak ryba.
But see, I- I'm fit as a fiddle.
No, no szczerze właśnie widzę, nie wygląda na taką zdrową.
Oh, sorry if the coughing frightened you.
Przepraszam, jeśli mój koszel, kaszel cię przestraszył.
I'm not a scary person.
Nie ma czego się bać, chodź do mnie, Kiciu.
Come here, baby girl.
Dobra, podejdźmy do niej.
That's right.
Powolutku. Właśnie tak, spokojnie.
Careful now.
Tylko proszę nie kaszleć. E, cofnę się. Cofnę się, nie chcę jej gryźć.
Did someone hurt you?
Czy ktoś cię skrzywdził?
You don't know me very well, but I promise you'll be safe with me.
Nie znasz mnie jeszcze, ale obiecuję, że będziesz ze mną bezpieczna.
Look, I brought you something.
Popatrz, przyniosłam ci coś. O, zabawka. Jak uroczo. Okej. Możemy, możemy skakać w konkretne miejsca. A właściwie łapą szturchać.
Wildcats are some of the most effective predators in the world.
Dzikie koty to jeden z najskuteczniejszych drapieżników na świecie.
Their combination of flexibility, eyesight, and lightning quick speed allows them to.
Ich zwinność i wzrok, szybkość pozwalają im błyskawicznie przystąpić do działania. Zabawa brzmi fajnie, szczerze mówiąc. Każdemu przyda się trochę rozrywki, nawet kotu, który jest trochę straumatyzowany.
<laughs>
Bawmy się dalej? Bawmy się dalej.
You want to keep going?
Chcesz pobawić się jeszcze? Dobrze, złotko.
Okay, honey.
O! No tak, kotek z wyobraźnią.
Some wildcats prefer hunting in wetlands, marshes, swamps, and streams.
Niektóre dzikie koty wolą polować na mokradłach, torfowiskach, bagnach i w rzekach.
They wade in the shallows and use their paws to scoop fish out of the water.
Brodzą w płytkiej wodzie i wyławiają ryby łapami. Zobaczcie, w ogóle to wygląda jak ryba.
Well, most of the time.
W większości przypadków.
That's enough fun for one day, dear.
Wystarczy zabawy na jeden dzień, kochana. Wygląda na to, że ona chyba nie ma zbyt dużo siły. Chociaż w sumie ja chcę się bawić dalej.
Okay, just a while longer.
Dobrze, jeszcze chwilkę. Okej, kobieta ma problemy z asertywnością, zdecydowanie. Ale to dla nas lepiej, bo możemy się więcej bawić.
Cat-like reflexes may be a bit of a stretch for you.
Koci refleks to może w twoim przypadku za dużo powiedziane.
No judgment here.
Ale nie mnie to oceniać, Don. Ryby potrafią być bardzo śliskie, prawda?
Fish can be slippery little buggers, can't they?
Ouch! Dawn, that hurt!
A, Don, to bolało. Koniec zabawy.
Playtime's over.
Trzeba nie wystawiać tej łapy.
Oh, and by the way, it would be really nice if you could stop knocking over my things.
A tak przy okazji, byłabym wdzięczna, gdybyś przestała przewracać moje rzeczy.
That's not very polite.
To niezbyt miłe. Przepraszam. Już nie będę? Minęło kolejnych kilka dni, a ja dalej siedzę w tym garażu. To nie jest chyba najlepsze miejsce dla kotka, ale to jest chyba jedyne miejsce, w którym czuję się bezpiecznie. Nie chcę się czepiać, ale to nie jest droga karma. Okej, czyli teraz się zaczyna moment, kiedy zaczynamy wybrzydzać. W odróżnieniu od ludzi koty nie potrzebują do szczęścia rodziny. Ja myślę, że każdy potrzebuje rodziny. Nawet kot, który ma problemy z zaufaniem. Dzikie koty drapią pnie drzew, znacząc w ten sposób swój teren.
Wildcats sharpen their claws on trees to mark their territory. Scratching also helps keep claws clean.
Drapanie pomaga im też zapobiegać zakażeniom pazurów. Dom wygląda na pusty. Czyżby kobieta sobie gdzieś poszła? Ewidentnie ktoś tutaj lubi filmy o dzikich zwierzętach.
Cats retract their claws and dig them into the surface.
Koty chowają pazury, a następnie wbijają je w powierzchnię.
This is a focused yet pleasant activity.
Ta czynność wymaga skupienia, ale jest przyjemna. No dobra, drapiemy. Trzeba sobie naostrzyć pazurki, żeby coś upolować.
That's right.
Właśnie tak, Don, musisz mieć ostre pazury na wypadek jakiegoś niebezpieczeństwa.
Retract your claws, Dawn. You need to sharpen your claws in case there's danger ahead.
Okej. Jednak kobieta gdzieś tam była.
Dawn, what are you
Don, co ty robisz? Ostrze pazury?
Release and again.
Puść i jeszcze raz.
Release and again.
Puść i jeszcze raz. Czy to nie wspaniałe uczucie?
Doesn't that feel good?
Get off the couch.
Zostaw tę kanapę. Nie mogę.
Keep going.
Nie przerywaj. Muszę ostrzyć. O-o.
You naughty girl.
Ty niegrzeczny kocie. Don, przepraszam.
Dawn, I'm so sorry. Please come out.
Wyjdź proszę. Nie możesz być taka, że krzyczysz na mnie i w ogóle.
I know it hasn't been easy for us.
Wiem, że to nie jest proste.
I don't know what I'd do without a friend.
Nie potrafię sobie wyobrazić, co bym zrobiła bez przyjaciółki.
Can I tell you a secret?
Mogę ci coś wyznać?
My baby girl went missing a month ago.
Miesiąc temu zaginęła moja kochana kotka. Miała na imię Don.
Her name is Dawn. She looked exactly like you.
Wyglądała tak jak ty.
Pewnego dnia przyjechała do mnie karetka.
One day, the ambulance came to the house.
Nie czułam się najlepiej.
I was unwell. And flashing lights and all the noises spooked her.
Migające światła i hałas wystraszyły ją. Drzwi wejściowe były otwarte.
Front door was left open. I'll never forgive myself for not giving her a collar.
Nigdy nie wybaczę sobie, że nie założyłam jej obróżki. Czyli ta kobieta też przeżyła stratę?
I thought if I replaced her, things would go back to the way they were.
Myślałam, że jeśli ją zastąpię, wszystko będzie po staremu, ale w życiu nic nigdy nie jest tak proste.
But life's never that simple.
A więc mamy tylko zapełnić dziurę, więc tak naprawdę ona nie chciała mnie.
I know you're not her, but can we pretend?
Wiem, że nią nie jesteś, ale mogę chociaż poudawać, że tak jest.
Oh, <laughs> hello there, sweetie.
O, cześć kochana.
Sit with me for a moment.
Posiedzisz ze mną chwilę?
Thanks for not giving up on me.
Dziękuję, że nie spisałaś mi na straty.
You're all I have left.
Mam tylko ciebie. Kurczę, to brzmi mega smutno, ale to tym bardziej znaczy, że ten kot jest niechcianym kotem. To nie było tak, że ona chciała po prostu mieć kota, tylko chciała sobie zapełnić dziurę po swoim kocie.
Come outside. I have something for you.
Wyjdź stamtąd, mam dla ciebie niespodziankę. O! Wypuściła nas na zewnątrz. To znaczy, że możemy uciekać.
It's not fair to keep you locked inside all day.
Nie możesz przez cały dzień siedzieć w domu.
But this collar means if we're ever separated, we'll always be able to find our way back to each other.
Dzięki tej obróżce zawsze będziemy mogły się znaleźć, nawet jeśli coś nas rozdzieli. O, możemy sobie zmienić dzwoneczek.
We're family, Dawn. I promise nothing bad will ever, ever happen to you.
Wybiorę sobie serduszko, a kolor obróżki... Jesteśmy rodziną, to obiecuję, że nigdy przenigdy nic złego ci się nie stanie.
We belong together.
Łączy nas więź. Weźmy sobie fioletową obróżkę i myślę, że wszystko jest gotowe. No to teraz mogę zwiedzać ogród, dodatkowe miejsce. Nie jestem zwierzęciem domowym. Wolę wolność, zdejmij to ze mnie.
You look rather dashing with your new collar.
Wyglądasz bardzo elegancko w nowej obróżce. Naprawdę? Czy właśnie tak wygląda dom?
What are you waiting for? Go explore.
Na co czekasz? Idź pozwiedzać.
Couch and trees make a much better scratching post than my couch.
Drzewa lepiej nadają się do drapania, do drapania niż moja kanapa. Nie, to nie jest mój dom, nie pasuje tu. Najpierw ludzie sprawiają, że czujesz się wyjątkowa, a później cię odrzucają. Czyli prawdopodobnie ten kot przeżył ten proces adopcyjny kilka razy.
When you want to come inside, meet me in the kitchen.
Przyjdź do kuchni, gdy będziesz chciała wrócić. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Widzę kubły ze śmieciami. Przynajmniej w tym ogrodzie nie ma potłuczonych butelek. Co za ulga. O, tutaj wygląda na całkiem urocze miejsce. Możemy odejść stąd! Czy ja chcę uciekać? Najpierw pozwiedzam, a potem ucieknę. Prawdopodobnie. Ponieważ nie czuję się tutaj jak w domu.
O, możemy wejść na górę. Okej. Z tej perspektywy dom wygląda na jeszcze większy. Ale też mamy dobry widok na wszystko, co się dzieje w okolicy. Moja droga na wolność. Gdyby tylko znajdowała się niżej. A więc prawdopodobnie ja będę musiała ostatecznie uciec. Muszę się stąd wydostać, odnaleźć moją prawdziwą rodzinę. O! Dobra, zamiauczyliśmy na ptaka, ale ptak nie chciał towarzystwa. Potworne. W sumie całkiem urocze, ale okej. Ewidentnie jej się nie podoba. Dlaczego ludzie nie używają do tego swoich łap? No właśnie. Ja bym użyła. Tu mamy przejść na kolejną część ogródka, ale tędy raczej też nie wyjdę. Dobra, skoro znalazłam miejsce, w którym mogę uciec, to ucieknę. Dużo słyszałam o tych potworach. Na szczęście teraz nie działa. Najwyższa pora odejść. O! Czy ten motyl próbuje mi powiedzieć, żebym jednak została?
Wildcats crouch in long grass to camouflage into their environment.
Dzikie koty chowają się w wysokiej trawie, w ten sposób ukrywając się przed otoczeniem.
Silence and patience are their greatest skills.
Cierpliwość i umiejętność zachowania ciszy są dla nich kluczowe.
To successfully capture prey, the wildcat must strike at the right time.
Aha, czyli nie złapię. Aby złapać ofiarę, dziki kot musi zaatakować w odpowiednim momencie. Dobra, polujemy dalej.
Wildcats are renowned for their agility.
Dzikie koty słyną ze zwinności. Potrafią skoczyć na odległość do sześciu metrów i wysokość do trzech metrów w górę.
They can leap six meters horizontally and up to three meters vertically. No judgment here, Dawn, but so far you've been a little sloppy with your hunting.
Nie chcę być niegrzeczny, Don, ale na razie polowanie nie wychodzi ci najlepiej. Może w końcu się uda. Muszę tylko trochę potrenować. To wszystko przez tę klatkę, w której spędziłam tyle czasu.
Seriously, Dawn, you're an adult cat.
Serio, Don? Jesteś dorosłym kotem. Polowanie nie powinno stanowić dla ciebie problemu.
Hunting should be easy for you now.
Jeśli myślisz o ucieczce, musisz ćwiczyć.
If you want to escape, you need to practice.
Staram się, okej? Jestem tylko kotem. Może powinnam jeszcze bardziej idealnie wycelować. O!
Oh, close call.
Prawie. No dobrze.
But I guess it's not entirely your fault.
To może nie całkiem twoja wina.
You were in the pet shelter for an awfully long time.
Bardzo długo byłaś w schronisku, a wcześniej u tych okropnych satersów.
And before that, the dreaded Suthers household. Come on, Dawn, don't let your species down.
Dalej, Don, nie możesz zawieść swojego gatunku. Czy to jest głos w naszej głowie, który jest naszym wiecznym krytykiem?
Teraz mi się uda. Prawda? Teraz musi mi się udać. O! Mamy! Udało się. Prawdopodobnie jesteśmy teraz gotowi do zamieszkania na zewnątrz.
If you can't catch a butterfly in the backyard, how are you supposed to survive in the wild?
Jak chcesz przetrwać w dziczy, jeśli nie potrafisz nawet złapać motyla w pod przydomowym ogrodzie? Może powinnam zostać jeszcze kilka dni i potrenować. No, zdecydowanie nie wierzy w swoje umiejętności przetrwania w dzikim świecie. I też wygląda na to, że chyba coś czujemy. Czas wracać do środka. Kobieto, wpuść mnie!
The wildcat is exhausted after her long and arduous journey.
Dziki kot jest zmęczony długą i żmudną gonitwą. Do domu wraca jednak bez zdobyczy.
She returns empty-handed.
Kurczę, mega dużo emocji budzi we mnie ta gra. Mam w sobie mnóstwo współczucia zarówno dla tej kobiety, która też wydaje się być samotna i smutna i nieszczęśliwa i chora do tego, a też dla kota, który ewidentnie ma duże problemy z zaufaniem, bo prawdopodobnie w przyszłości przeżył coś strasznego, co to zaufanie nadwyrężyło. Dajcie znać, co wy myślicie o tej grze, a ja nie mogę się doczekać kolejnego odcinka i kolejnych przygód Dawn.